Jeżeli nie wiesz, co będzie modne na wiosnę, lato dwa tysiące dwudziestego piątego, to spoko, mam dzisiaj dla Ciebie listę rzeczy, które będą najpopularniejsze, które będą najbardziej trendowały, które zobaczysz we wszystkich sklepach oraz na ulicach. Także jedziemy i zaczniemy sobie od ciuchów, a konkretnie od spodni. Ponieważ spodnie na przestrzeni ostatnich pół roku mocno się zmieniły i można zauważyć, że ten cały kult baggy jeansów nieco opada i zaczynamy iść trochę w stronę takich właśnie bardziej węższych sylwetek, co szczerze mówiąc myślałem, że będzie postępowało dużo szybciej. Już w tamtym roku większość influencerów modowych, w tym ja też mówiłem, że będzie już taka zmiana, że może nie będą to skinny jeansy, ale będą to już straight spodnie albo regular jeansy, które będą dużo bardziej popularne niż baggy, ale widać, że dopiero teraz się to zmieniło i teraz można zauważyć, że takim najbardziej trendującym, e, modelem jeansów są flared jeansy, czyli można po polsku tak naprawdę powiedzieć, że to są dzwony niejako, ponieważ są to jeansy, które zazwyczaj mają sylwetkę regular albo powiedzmy straight jeansy z szerszą nogawką, którą mogliśmy zobaczyć już u Kendricka Lamara, mogliśmy zobaczyć u multum influencerów modowych, które szczerze mówiąc mi osobiście średnio się podobają. Wydaje mi się, że żeby zafitować to fajnie, żeby to fajnie wyglądało, to jest to moda typowo właśnie dla ludzi interesujących się modą, interesujących się, wiecie, jakimś kombinowaniem, e, ze swoim stylem, lubiących ubierać się trochę bardziej oryginalnie i nie sprawdza się ona według mnie na co dzień. Tak dla osób, które po prostu chciałyby się ubrać fajnie i nie kombinować nad tym zbytnio, żeby to było, wiecie, takie simple, bardzo proste do ubrania się, to baggy jeansy jednak lepiej się sprawdzały i straight spodnie też będą się lepiej sprawdzały niż te flare jeansy, ale fakt faktem, w niektórych stylizacjach też bardzo ładnie to wygląda, ale nie jestem tego fanem. Jeżeli mamy spodnie, no to oczywiście na lato krótkie spodenki. Według mnie zostaną jortsy i jortsy będą dalej mega popularne, które możecie kupić, nie wiem, na przykład w Weekdayu, możecie kupić w większości sieciówek i szczerze mówiąc, jeżeli chodzi o krótkie spodenki, tutaj akurat nie kombinowałbym zbytnio, ponieważ, e, jakość tych krótkich spodenek, potem tych wyższych marek, szczerze mówiąc, jeżeli tak, e, brałem je materiałowo albo w ogóle z wykonaniem, ona nie różni się aż tak bardzo, a płacenie ponad czterystu czy pięciuset złotych za krótkie spodenki na przykład, wydaje mi się, że to jest nieco przegięcie, tak jak na przykład z marki Stussy. To już typowo, jeżeli chcecie coś mieć faktycznie z danej marki, no to to jest wybór powiedzmy taki, ale jeżeli chodzi o typowo stosunek jakości do ceny, no to nie kombinowałbym zbytnio i na przykład właśnie jortsy z Weekdaya, które są oczywiście wzorowane na spodniach szerokich, tych takich astro od nich w loose ficie, no to będą także bardzo dobrym wyborem. Dodatkowo będą także krótkie spodenki w połączeniu z materiałami takimi typowo casualowymi, czyli czy tam powiedzmy na półgraniczy smart casual, czyli na przykład lniane spodenki, które będą bardziej oversize'owe, które będą nieco szersze i nieco większe, które będą powiedzmy imitowały jortsy, ale będą w tym stylu takim bardziej eleganckim. I wydaje mi się, że to jest w ogóle cały vibe wiosny i lata w tym roku, który będzie gdzieś tam tak obcował na pograniczu, e, streetwearu razem z officewearem oraz smart casualowym takim lookiem, który teraz mocno się przebija do, e, mainstreamu, ale No, starają się te marki jakoś połączyć ze sobą, żeby fajnie to wyglądało także przy okazji takiej mody ulicznej i takie spodenki także na pewno będą się pojawiały bardzo często na ulicach. Jak już powiedzieliśmy także o jeansach, to możemy sobie przejść do koloru, który będzie bardzo popularny, czyli taki mocny denimowy kolor, ten taki ciemniejszy, który będziemy mogli zobaczyć praktycznie wszędzie na ulicach. Już teraz bardzo dużo marek modowych pokazuje właśnie swoje lookbooki właśnie z takim ciężkim denimem, ale dodatkowo oczywiście double denim, czyli kurtka jeansowa bądź koszula jeansowa razem ze spodniami jeansowymi też będą mega popularne, w szczególności teraz na wiosnę i już widać, ja sam dostałem cały set z Guessa, z Guess Jeans, który mi osobiście mega się podoba, właśnie jeansy takie ciężkie, do tego dobrałem sobie jeansową kurtkę, która akurat sam kolor denimu mega pasował i mi osobiście bardzo się to podoba. Kiedyś się z tego mocno śmiałem, że to są takie jeansowe ludziki, ale faktycznie jest to dosyć uniwersalne, można to przefitować do wielu rzeczy, nie trzeba za bardzo się też zastanawiać nad tym, wystarczy, żeby ten kolor denimu ze sobą pasował, w miarę współgrał, żeby nie było tak, wiecie, że macie jasną koszulę, czarne, ciemne jeansy albo coś w ten deseń i nie wygląda to zbyt dobrze. Ale jeżeli macie matchujący ten denim, no to jak dla mnie te outfity teraz aktualnie mega wyglądają, dodatkowo do tego jakaś polówka albo na przykład jakiś sweterek i wygląda to według mnie bardzo, bardzo dobrze. Jeżeli chodzi o kupno takich jeansów czy kurtek, no to polecam właśnie samą markę Levi's, no to oczywiście Levisa, który no, specjalizuje się w tym. Mamy także właśnie Guess Jeans, gdzie jest bardzo dużo właśnie takich rzeczy, które są typowo stworzone z jeansów, które są bardzo dobre jakościowo i szczerze mówiąc te jeansy, które mam, no mi osobiście bardzo siedzą. Jest także oczywiście C O S. No i tam znajdziecie tak naprawdę wszystkie rodzaje jeansów, które Wam pasują i nieważne, czy to będą właśnie flare jeansy, takie jak teraz są mega popularne, czy też po prostu zwykłe baggy czy straight fity. Jak już wspomniałem o takich stylach, które będą się gdzieś tam przewijały, czyli właśnie ten taki smart casualowy office wear razem ze streetwearem, który się będzie mieszał, to będzie także jeden motyw przewodni, który będzie się dosyć często pojawiał i już możemy zobaczyć, że buty, w szczególności właśnie z tymi motywami oraz w ogóle kurtki i akcesoria mega trendują, czyli cow print, czyli tak naprawdę krowi pattern taki e, przewija się teraz praktycznie wszędzie, ze względu też na to, że w tamtym roku mieliśmy trochę taki American Heritage Style, no to trochę weszło to w tą stronę i te buty, na przykład Adidasa, Samby, które są wydawane właśnie w takich kolorystykach, one mega dużo kosztują, bardzo dużo osób je kupuje. Footscape'y, które także wyszły w tej kolorystyce, teraz też masa osób chce je mieć. Więc widać, że jest to jakiś taki trend, który postępuje i na pewno przynajmniej na wiosnę no, on będzie mega widoczny. Jeżeli chodzi o okrycie wierzchnie na wiosnę, to będziemy mieli te same trendy mniej więcej, o których mówiłem także na jesień, czyli kardigany, które będą mega popularne. Ja sam zaopatrzyłem się już w dwa i mam taką chętkę, że kupuję sobie jeszcze jeden, ale jest to element ubioru, który teraz przy okazji właśnie warstwowości całej i hype'u na warstwy, no, jest bardzo naprawdę użyteczny w samej garderobie, ponieważ on daje nam tą jedną warstwę, która niekoniecznie powoduje, że nam jest ciepło jakoś specjalnie, ale powoduje to, że nasz outfit wygląda dużo, dużo lepiej.
Chociaż patrząc na takiej z czystej perspektywy swojej, nie modowej, żebym Wam tutaj, wiecie, mówił o samym wyglądzie, jest to trend, który po prostu uwielbiają marki, ponieważ mogą sprzedać więcej produktów. To nie jest tak, że te warstwy się wzięły, bo ej, teraz będziecie super wyglądali, czy coś ludzie to wymyślili. Raczej jest to napędzane bardzo mocno przez przemysł modowy, żeby ubierać właśnie te warstwy, ze względu na to, że jak już kupicie jedną rzecz z danej marki, no to kupicie także jej drugą, trzecią i czwartą. I wtedy, wiecie, macie w głowie to, że a, faktycznie stworzyliście te warstwy i wszyscy teraz tak na to naciskają, ale z drugiej strony wydaliście po prostu masę kasy na to, żeby faktycznie to tak wyglądało. I z jednej strony, jak dla mnie, bardzo spoko, bo wygląda to serio mega ładnie i same warstwowość na przykład w Aimé Leon Dore, no to to było coś, co charakteryzowało tą markę już od lat. A teraz przeniosło się tak naprawdę to do mainstreamu, ale no jednak daje to nam mocno po kieszeniach. Także kardigany będą mega popularne, marek modowych, które produkują kardigany tak naprawdę teraz każde, multum, które wyglądają bardzo ładnie, w samych sieciówkach też znajdziecie ich po prostu masę. Dodatkowo westy, czyli kamizelki takie wełniane, trochę jak dziadek, coś takiego, ale dziadkowe kamizelki, one też będą bardzo popularne, tak jak były już przez jesień, oraz polo long sleeve'y, które teraz stały się jeszcze modniejsze niż w tamtym roku. Coraz to więcej marek modowych właśnie proponuje te long sleeve'y z polówką w połączeniu i mi zawsze to podobało się strasznie, zawsze miałem bardzo dużo takich polówek w swojej szafie, teraz postawiłem także na wełniane i na inne tego typu, ale no mi osobiście strasznie się podoba ten trend, bo wygląda się w tym zazwyczaj bardzo dobrze. Wygląda się w tym bardzo elegancko i można to super połączyć także z takim codziennym stylem streetwearowym. Jak dla mnie, no ten trend mi osobiście mega się podoba. A jeżeli chodzi o kurtki, to najpopularniejszą kurtką aktualnie jest kurtka typu fireman jacket, czyli kurtka z takimi niezapięciami typu zamek albo na przykład guziki, tylko na takie wsówki. I szczerze mówiąc, wygląda to mega dobrze. W Polsce marka Enrage zrobiła furorę z tym, kiedy wysłali Bagiego, z tego co pamiętam, do Paryża. Właśnie w tej kurtce mega dużo osób pytało się właśnie o te kurtki i wcale się nie dziwię, bo ta od Enrage wygląda według mnie bardzo dobrze i stosunek jakości do ceny wydaje mi się, że jest tutaj super, bo ona kosztuje w jednej kolorze czterysta sześćdziesiąt złotych, to już jest trochę więcej, ale trzysta sześćdziesiąt dziewięć w drugim kolorystyce i to jak dla mnie na kurtkę, która aktualnie jest trendująca, polskiej marki, no to to jest mega dobra cena. Typowym trendem na lato, który już mogliśmy zobaczyć w tamtym roku, będą oksfordzkie koszule i to mi osobiście no, podoba się przeokropnie. Te niebieskie kolory oversize'owych koszul, czasami w, w paski, no wyglądają według mnie świetnie, prezentują się bardzo ładnie w outfitach. Na lato zazwyczaj z rozpiętą koszulą faceci wyglądają w nich bardzo dobrze i tak naprawdę nie widziałem, żeby ktoś wyglądał źle w tych koszulach. Nie, nie wiem, czy jest się w stanie źle wyglądać w tych koszulach, ale w połączeniu właśnie jeszcze z jakimiś szerszymi, krótkimi spodenkami albo samymi jerseyami czy samymi jeansami, do tego jakieś fajne sneakersy i czy loafersy, wygląda to po prostu tak naprawdę w każdym rodzaju outfitu Mega dobrze, można je kupić za bardzo małą kasę w sieciówkach, można je kupić za lepsze, można je kupić także w takich sklepach jak C O S na przykład albo Massimo Dutti, są trochę lepszą jakością, w także całkiem spoko cenach, jeżeli chcecie coś już mieć na dłużej i też tak samo jak mi strasznie Wam się to podoba, no to czasami warto w to zainwestować. I jak dla mnie, no jest to jeden z fajniejszych trendów, który wszedł w tamtym roku. Ja byłem zachwycony, jeżeli chodzi o niego, no i do teraz będę go stosował i myślę, że już tak na stałe on ze mną zostanie. Dodatkowo ostatnim takim trendem ciuchowym będą koszulki piłkarskie, które już od trzech lat są na topie i dalej będą, bo jak zobaczycie na buty, jakie teraz są popularne, no to nic dziwnego. A przed butami, jeżeli lubisz taki content, no to oczywiście daj lajka pod filmikiem i zaobserwuj, będę mega wdzięczny i będę mógł tutaj coraz częściej do Ciebie gadać właśnie z tej kamery. A jak mamy to za sobą, no i już to zrobiłeś, no to przechodzimy do następnych trendów, tym razem z butami. Jeżeli chodzi o buty, to tak jak wspomniałem, koszulki piłkarskie będą mega popularne, tak samo jak wszystkie sylwetki piłkarskie obuwia. Możemy zobaczyć, jak Nike wrzuca Nike Tiempo w nowych wersjach, Nike dziewięćdziesiąt, które były strasznie popularne, jak ja chodziłem za dzieciaka do podstawówki, w których dzieciaki popylały po prostu, żeby grać na przerwach w piłkę, a teraz weszło to do światowej mody i można widzieć, że takie modele, które mają na przykład język ze sobą, co wprowadziła Wales Bonner razem z Adidasem, tak naprawdę do światowej mody, gdzie wszyscy po prostu za tym szaleli. Możemy już zobaczyć i Air Maxy właśnie z tym językiem, możemy zobaczyć już i Adidasy z tym językiem i możemy zobaczyć masę butów właśnie wyglądających w taki sposób, a buty od Adidasa Taekwondo też ze względu na to, że mają taką sylwetkę trochę butów piłkarskich, chociaż ich nazwa wskazuje na co innego, no to idealnie pasują właśnie do takiej stylistyki piłkarskiej, streetwearowej i bardzo dużo osób będzie chodziło właśnie w tego rodzaju butach. Dodatkowo Pumy Speedcat dalej będą się utrzymywały mega na topie i bardzo dużo osób będzie w nich chodziło, ponieważ one także trochę podpasowują się do tego klimatu. Może są to bardziej racingowe buty, ale jednak sylwetką bardzo pasujące właśnie do tego, co widzimy. Jeżeli chodzi o Nike, to niestety już nie ma czasów Nike Dunki, nie ma Air Maxów, nie ma Jordanów jedynek ani czwórek. Teraz tak naprawdę rządzą Cortezy, teraz rządzą właśnie stylówki piłkarskie i powiedzmy Air Maxy Plusy. To są takie sylwetki, które teraz są bardzo popularne, albo na przykład Nike Shoxy, które gdzieś tam wracają do lat dwutysięcznych, które są bardziej takie powiedzmy w stylu dresiarskim. I osobiście nie podobają mi się te buty kompletnie. Cortezy? Oczywiście, że tak, ponieważ jest to klasyk, który wraca po prostu co dwa lata, co pięć lat. Możemy zobaczyć, że Nike wypuszcza klasyczne Cortezy, nowe współprace na Cortezach i jest tego dosyć sporo, ale jeżeli chodzi o właśnie Air Maxy Plusy, jeżeli chodzi o te sylwetki piłkarskie, ok, można mieć jedną taką parę i wygląda ona ok, ale na dłuższą metę, no u mnie by się to totalnie nie sprawdziło. Butami, które będą bardzo popularne w tym roku, oprócz loafersów, które już weszły w tamtym roku, które polecam Wam kupować z takich stron jak na przykład Duke and Dexter, Spinning Pieces, z Windsora, który akurat ma bardzo dobry stosunek jakości do ceny i one są naprawdę Dosyć tanie. Można kupować ze sieciówek, ale tam akurat jeżeli chodzi o buty, to jest jeszcze gorzej niż jeżeli chodzi o ciuchy, więc tutaj bym sobie odpuścił i raczej zainwestował troszeczkę więcej kasy, żeby właśnie sobie kupić na przykład z Windsora za jakieś okolice czterysta czy pięćset złotych. No to będą bardzo popularne, ale także mega popularne będą boat shoesy, o których już mówiłem w odcinku na cały rok. Jeżeli chodzi o trendy, boat shoesy będą przepopularne. Już teraz widzę, że wszystkie Timberlandy Free Eye się rozprzedają, nie da się ich kupić, kosztują dziewięćset złotych w ogóle, gdzie nigdy tyle nie kosztowały, kosztowały po czterysta złotych, a nie dziewięćset. Ale no teraz jest jak jest, jest to mega popularne, bardzo dużo osób w tym chodzi, widzimy praktycznie na wszystkich jakichś outfitach modowych, które się gdzieś tam wybijają mocniej, no to także te buty. No i będzie ich bardzo dużo. Jeżeli chodzi o marki, które warto sobie śledzić, jeżeli chodzi o te buty, no to jest na przykład e, Timberland albo Barbour. Barbour ma bardzo fajne te sylwetki, bardzo często możecie zobaczyć mm, przepodobne buty do właśnie Timberlandu Free Eye. A to nie ze względu na to, że Timberlandy są podrabiane, tylko raczej Timberland po prostu przyjął sobie też tą sylwetkę jako właśnie buty żeglarskie i ona funkcjonuje trochę tak, wiecie, w oderwaniu od tego, ponieważ ona została wymyślona przez markę, która teraz totalnie wypaleciała z głowy na S, którą widzicie teraz na ekranie i tam też dalej możecie kupować te buty i raczej nie jest to jakiś taki super patent, który wiecie, tak jak na przykład ktoś kopiuje Air Maxy albo Air Force'y jedynki, to jest takim największym przykładem, no to tutaj raczej jest to odosobnione. Tak, jedynymi modelami, które strasznie się będą wybijały, jeżeli chodzi o takie zwykłe sneakersy, to według mnie będą New Balance siedemset czterdzieści oraz pięćset trzydzieści na lato. siedemset czterdzieści jest to model kolejny od New Balance, który wygląda bardzo podobnie, który w tym roku będzie miał swój rok, który w tym roku będzie się pojawiał na różnych kolaboracjach, na różnych modelach. Możemy już zobaczyć bardzo dużo różnych projektów, które powstaną, już z koncept wyszedł także, wyszła także współpraca na sto procent wyjdzie z Aimé Leon Dore. Tego jestem praktycznie pewien, ponieważ co są dobre buty od New Balance, które trendują, to zawsze Aimé Leon Dore robi razem z nimi współpracę, więc tutaj akurat nie będzie inaczej. A ostatnimi butami, które widać, że teraz są na ustach wszystkich, tak jeżeli chodzi o te marki high fashion, w tamtym roku były buty Miu Miu, które także wyszły w współpracy z New Balance i zrobiły bardzo dobrą robotę, to w tym roku Tabi Shoes od Maisona Margieli, no to je widać wszędzie i wszyscy o nich gadają, wszyscy się nimi zachwycają. Ja <laughs> jestem totalnie nieprzekonany do tego, nie umiałbym chyba chodzić w tych butkach jako kopytka i szczerze mówiąc trochę mnie to załamuje, <laughs> że to jest aż taki trend. Może wynika to z tego, że nigdy nie miałem ich na nogach i nie przekonałem się, że ej, może to fajnie będzie wyglądało, ale jak tak patrzę na outfity innych osób i jak to wygląda, to dalej styl nie jestem do tego przekonany, ale dajcie mi znać, co myślicie. Także to wszystkie trendy modowe na wiosnę, lato dwa tysiące dwudziestego piątego. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!